Warto takie miejsca sobie odnaleźć. Na Facebooku generalnie są grupy do tego służące. Można zrobić film ze zdjęć, można się też zainspirować zdjęciem, tak jak w tym przypadku. Tutaj twórcy znaleźli zdjęcie osoby śpiącej na ramieniu kogoś w metrze i stwierdzili, że spróbują, czy oni też tak mogą.
Transfer is available to the 1 F, L, and M trains. This is
Sorry. Okay. Second, I was thinking, <laughs> when do they put cushions on the subways? They're very comfortable. All right, I'm going for it. All right. Thanks, man. That'll be my good deed of the day.
Także jak widzicie, pomysły są wszędzie, tak? Wystarczy się rozejrzeć dookoła siebie, zobaczyć, jak reagują ludzie, co robią ludzie, przełożyć to na film, wrzucić do internetu i rozprzestrzenić swoją ideę. Dziękuję bardzo.
Jeśli macie jakieś pytania, chętnie odpowiem. Czy do realizacji. Jeszcze nie wspomniałem, generalnie warto oglądać jak najwięcej różnych rzeczy. Ja generalnie poświęcam na to tak kilkadziesiąt godzin tygodniowo. Można powiedzieć, że oglądam filmy w internecie profesjonalnie. Robię to z kilku powodów. Nie to, że mam tak dużo czasu, bo generalnie mało śpię po prostu. Dzięki temu można zobaczyć, co aktualnie interesuje ludzi, jakie są trendy, co powstaje, czym można się zainspirować. Generalnie jest tak, że idee na całym świecie powstają często równolegle, czyli jeśli macie jakiś pomysł, warto zerknąć, czy ktoś w tym samym momencie nie robi tego samego, co wy. I to nie znaczy, że wy macie przestać to robić, tylko możecie się nawet skontaktować z tą osobą, powiedzieć jej, o fajna, fajna idea, fajny pomysł, słuchaj, chcę zrobić coś takiego. I w 90% przypadków dostaniecie odpowiedź, słuchaj, ja już to zrobiłem, odczep się i tak. Znaczy nie, źle, nie dostaniecie takiej odpowiedzi. Dostaniecie odwrotną odpowiedź, że super, tak? Fajnie, że też ci się to podoba, rób, trzymam kciuki. Także to tyle. Jeśli macie pytania, to chętnie odpowiem.
Ja mam pytanie a propos długości. Czy jest jakaś taka idealna długość skupiająca uwagę?
Tak, taka idealna długość skupiająca uwagę to jest 20 sekund. Macie zagwarantowane, jeśli film będzie ciekawy, w sensie, że na tyle wciągnie, to 20 sekund to jest takie, że macie 100% odbiorców od początku do końca. Przy pół minucie to już spada tam do 95%. Od pół minuty do minuty to już jest 80%. Chodzi mi o ludzi docierających od początku do końca. Z kolei powyżej 2 minut to już tam dość drastycznie spada do 70%, ale jeśli chodzi o film między 2 a 3 minuty, a 3 a 5 minut, to tak naprawdę zostaje na tym samym poziomie ta oglądalność. Bo przy dłuższych filmach, szczególnie takich wrzuconych do internetu, że ktoś kliknie tam i w ciągu właśnie 15-20 sekund stwierdza, czy on będzie oglądać dalej. Także jeśli na przykład chcecie wykorzystać reklamy na YouTubie, to warto w tych 5 sekundach pierwszych coś takiego zrobić, żeby ten widz nie kliknął pomiń reklamę. Albo przedstawić w tych pierwszych 5 sekundach to, co macie do przedstawienia, czyli nie wiem, na przykład jak teraz 1% jest reklamowany, tak, to warto w tych 5 sekundach już pokazać ten KRS. Ewentualnie są czasami takie zabiegi robione, że aktor mówi, tak, tak, słuchaj, jeszcze 3 sekundy, już możesz kliknąć. Mija te 5 sekund, ale jak nie kliknąłeś, to zapraszam ciebie do tego, co chcę ci pokazać.
Także to jeśli chodzi o długość, to tak to działa. I to się sprawdza niezależnie od dziedziny. Zresztą Facebook teraz na przykład ma w planie wprowadzić już, tak zapowiada od roku, 15-sekundowe reklamy na tablicach. Nie, no właśnie to ma związek z tym, że 15 sekund to jest taka granica, kiedy użytkownik utrzymuje swoją uwagę. Tak, tyle. To dziękuję bardzo.
Dziękuję.